Sport wpadki. Nieodpowiednia czołówka 3.
No nie, dlaczego tu jest czołówka teleturnieju? To jest sport, czy teleturniej? Bo ja nie rozumiem, chyba wybraliśmy nie tą czołówkę.
Nieogarnięty reżyser.
Ja nie mogę, dlaczego całe studio sportowe jest mega oświetlone? Powinno być normalne światło, a nie mega oświetlone. Coś mi się wydaje, że mój reżyser jest nieogarnięty.
Niepotrzebna muzyka.
No proszę, dlaczego w studiu sportowym gra niepotrzebna muzyka? Przecież miała być czołówka, a nie muzyka. Zdejmijcie tą muzykę, bo ona mnie denerwuje.
Przybliżona kamera.
Oj, no proszę, dlaczego ta kamera jest przybliżona do mnie? Nawet ta kamera nie nagrywa całego studia ze mną, tylko mnie nagrywa. Panie reżyserze, proszę odsunąć tą kamerę trochę ode mnie, bo nie mogę poprowadzić sportu w takim przybliżonym kamerze do mnie.
Zły prezenter 2.
Witam Was bardzo serdecznie w wiadomościach sportowych. Zaraz, a co ja tutaj robię? Nie powinien tych wiadomości sportowych ma poprowadzić Megalodon. Mam wrażenie, że reżyser wybrał złego prezentera.
Spóźnione wejście prezentera 2.
Co, już się zaczęło?
Tak, zaczęło się przed chwilą, zanim wszedłeś do tego studia, spóźnialski.
O rany, bardzo przepraszam, panie reżyserze, chyba trochę byłem zaspany w domu. Obiecuję, że drugi raz się nie spóźnię.
Nieproszona osoba.
Witam Was bardzo serdecznie w wiadomościach sportowych.
No nie, zła Eleonora, a co ty tutaj robisz w studiu sportowym? Jesteś nieproszoną osobą, a nieproszone osoby mają zakaz wstępu do tego studia. Opuść to studio w tej chwili.
Nie ma mowy, nie opuszczę tego studia.
Nie dyskutuj ze mną, opuść to studio w tej chwili.
Słyszałaś, co on powiedział do ciebie? Opuść to studio w tej chwili, albo wezwę ochronę.
No dobrze, dobrze, już opuszczam to studio, tylko proszę nie wezwij ochrony do mnie.
Pijany reżyser.
Witam was bardzo serdecznie w wiadomościach sportowych. Jestem Megalodon, a oto dzisiejsze wiadomości sportowe.
No chodź Megalodon, idziemy do baru na imprezę. Będziemy się bawić aż do samego rana.
Panie reżyserze, a co pan takiego robi? Nie widzi pan, że jesteśmy w trakcie nagrywania wiadomości sportowych? A do tego jest pan pijany i dlatego pan gada takie głupoty.
Co? Jakie głupoty? Jaki pijany? Nie jestem pijany. Czuję się doskonale. No chodź Megalodon, na pewno spodoba ci się ta impreza.
Panie reżyserze, to nie jest night club, to jest studio sportowe. I do tego pan opowiada głupoty. Dobrze radzę, aby pan poszedł do domu i by się pan otrzeźwiał.
Robi pan małe zamieszanie w studiu.
Nie chcę iść do domu. Chcę iść na imprezę z tobą. Proszę pójdź ze mną. Będzie fajnie.
Dobra, mam dość. Ochrona, zabierzcie pijanego reżysera z naszego studia. On musi trochę otrzeźwieć od opowiadania swoich głupot.
Nieodpowiednie studio 2.
Nie, to nie jest studio sportowe. To jest studio talk show. Nawet jeszcze nie rozpoczęliśmy tego programu. Coś mi się wydaje, że wybraliśmy złe studio.
Niepotrzebne przysłowie.
Ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
No nie, cięcie, Megalodon. Dlaczego powiedziałeś przysłowie zamiast przywitać swoich telewidzów podczas czołówki wiadomości sportowych?
Ojej, przepraszam panie reżyserze, ale takie przysłowie mi wpadło do mojej głowy, że postanowiłem to powiedzieć w studiu sportowym.
Nie szkodzi, ale proszę zachować to przysłowie na potem, bo teraz nagrywamy wiadomości sportowe. Więc lepiej nie popsuj tego ujęcia.
Dobrze panie reżyserze, spróbuję nie popsuć tego ujęcia.
Zła czołówka.
No nie, to jest zła czołówka. I nawet to nie jest czołówka wiadomości sportowych. Mam wrażenie, że wybraliśmy złą czołówkę.
Kończmy ten filmik, bo tu już nic nie wymyślę.